Sebastian FIFA, witam Was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na drugi mecz w grupie A pierwszej kolejki UEFA dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oczywiście mój wymyślony turniej Islandia kontra Węgry. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No to lecimy, słuchajcie. Ten mecz odbędzie się w Mercedes-Benz Arena w Niemczech, no bo wiadomo, UEFA Euro organizuje w Niemczech. A żeby w ogóle nudy nie było w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no to sobie postanowiłem, że ja sobie wymyślę turniej. No dobrze, to gramy bez przedłużania, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentował Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania, widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Proszę Państwa, jesteśmy w Stuttgarcie na stadionie Mercedes-Benz Arena, gdzie za moment rozpocznie się bardzo ciekawe spotkanie. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Islandia zmierzy się z reprezentacją Węgier.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Vielen Dank, liebe Fans in der Mercedes-Benz Arena und nun gute Unterhaltung bei diesem Spiel.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Musi to strzelić teraz! Gol! A więc nie musieliśmy zbyt długo czekać na pierwszą bramkę.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
Tor für Ungarn!
Prowadzą zatem jeden do zera.
Die Nummer zwanzig, Roland Sallai.
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Szansa na remis! Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Ale podanie przejęte. Aj, co to było? Czy zdoła trafić? Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Schäfer. Wrzuca piłkę w pole karne. No proszę, bramka! Czyli mają już dwa gole przewagi. Przeciwnicy w tarapatach.
Warto obejrzeć sobie powtórkę gola, bo jest na co patrzeć. Dośrodkowanie w punkt, dokładnie tam, gdzie trzeba. Potem pozostawało tylko to wykończyć. Główka bez podskoku załatwiła sprawę. Szybki, precyzyjny strzał, który trudno obronić.
dwa do zera. Gramy dalej. Decyduje się na indywidualny rajd. Złapią kontakt. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Schäfer. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Udana interwencja bramkarza. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I uderzenie zablokowane. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Realizator prezentuje nam teraz liczby dotyczące dzisiejszego występu tego napastnika. Marne, marniutkie, w ogóle nie uczestniczy w grze ofensywnej.
Na razie rozczarowujący występ. Gra w formacji ataku wiąże się z obowiązkiem szukania sobie okazji, przesuwania gry pod przy...
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Węgry prowadzą z Islandią dwa do zera na stadionie Mercedes-Benz Arena. Rano jeszcze trzeba rozegrać drugą połowę i zobaczymy, czy naprawdę Węgry zdobędą te trzy punkty. Będą walczyć, bo wiadomo, Anglia wygra z Niemcami aż cztery do jednego, więc się zobaczy, czy dadzą radę. Niech Kalmar wejdzie chyba, albo już nie. Jeszcze niech wejdzie obrońca. Dobrze, widzimy się po meczu tego spotkania.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
No i po ataku, dobra interwencja. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Szansa! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Mało zabrakło. Bardzo mocny strzał. Szkoda, że nieprecyzyjny. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Świetne, prostopadłe zagranie. Ach, troszkę jednak niedokładne było to zagranie. Radzi sobie obrona. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Jest szansa, uderza! O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Dobra piłka, ponad obroną. Czy zdoła strzelić? Dobrze teraz broni, brawo!
Kurz zu unserer Fankurz finden Sie natürlich auch
Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany.
Benutzen Sie uns, sorgen Sie
Daleko dogrywa w pole karne. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Tak jest! Piłka ląduje w bramce!
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Na tablicy wyników trzy do jednego. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór.
No tak, za mocno. Bramkarz to przejmie. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Błąd, strata piłki. Gra puszczona, zastosowana korzyść w tej sytuacji. A jednak pani sędzia gwizdże spalonego. I chyba nikt nie będzie protestować.
Ruszył tam powrót z zakazanej strefy, ale cokolwiek spóźniony. Ta chorągiewka musiała pójść w górę.
Tracą piłkę teraz. Jest dużo miejsca na skrzydle. Ma teraz szansę. Ostatni gwizdek meczu. Pani sędzia kończy spotkanie ku uciesze kibiców drużyny przyjezdnej.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.
Proszę Państwa, koniec meczu. Węgry wygrywają z Islandią trzy do jednego i Węgry zdobywają trzy punkty, więc po pierwszej kolejce spotkania Anglia jest na pierwszym miejscu, wi-, wiadomo, bilans bramkowy, na drugim miejscu Węgry, na trzecim miejscu Islandia, a na ostatnim miejscu na razie Niemcy. Zobaczymy, jak w drugiej kolejce w FIFA się rozegra. No cóż, to no tyle w tym odcinku. Ja przypomnę moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.